Środa, 20 lipca, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Samsonowicz powrócił na Krzemionki.
Celem inscenizacji jest spopularyzowanie tej historii.
Inwestycja dla przyszłych inwestorów.
Mam nadzieję, że za chwilę przy tych nowych terenach, które mamy wokół bazy MZK, pojawią się nowe przedsiębiorstwa i nowe instytucje.
Odznaczono i awansowano policjantów.
Gorące podziękowania dla wszystkich policjantów i pracowników służb cywilnych tutejszej jednostki za codzienną służbę oraz pracę.
Krzemionki to wyjątkowe miejsce, w którym czas się nie zatrzymuje, a nawet cofa. 100 lat temu na terenie rezerwatu geolog Samsonowicz odkrył kopalnię. Świadkami tego wydarzenia byliśmy ponownie wczoraj. Wiązanki kwiatów pod pomnikiem profesora Jana Samsonowicza złożyły delegacje samorządowców, pracowników muzeum i goście w 100. rocznicę odkrycia neolitycznych kopalń krzemienia pasiastego w Krzemionkach. Wydarzenia z 19 lipca 1922 roku przedstawili rekonstruktorzy ze studia historycznego Huzar.
Ten kamień pod drogę to jest skarb. To jest wasz skarb tutaj miejscowy.
Tyle jaki tam skarb.
Jakie? To nie może być, no.
Właśnie to.
To jest twarde dziadostwo, to macie to na tym tych szpadli pomoc. O, no.
Piękny okaz krzemienia, panowie, piękny okaz krzemienia, zobaczcie.
To weź se do domu. To jest piękny okaz.
To jest piękny okaz do złamania szpadla, panie profesorze.
To będzie taka soczewka. Soczewka, która z jednej strony przypomni o tym, że odkrycie nie byłoby bez początków polskiej archeologii, bez młodych badaczy. No musimy mieć świadomość, że zarówno Samsonowicz, jak i Krukowski byli, no może nie u progu swojej kariery, natomiast w porównaniu do badaczy niemieckich byli dużo młodsi, reprezentowali niemalże inne pokolenie i o tym też będziemy mówić. Młodzi ludzie dokonujący wiekopomnego odkrycia.
Dr Łukasz Gładysiak, pisząc scenariusz, sugerował się m.in. szczegółowymi zapiskami, które robił profesor Samsonowicz oraz korespondencją Stefana Krukowskiego, który jeszcze w lipcu 1922 roku w listach do swoich przyjaciół obszernie opisał odkrycie Krzemionek.
Musimy pamiętać, że Obaj panowie współpracowali ze sobą blisko, obaj byli po tak zwanej szkole rosyjskiej, więc mieli podobne doświadczenia i podobną wiedzę nabytą, oczywiście w troszkę różnych dziedzinach, no bo tu mamy archeologię i geologię. To jest pewna umowność, to jest teatr, który ma być interesujący, ciekawy dla odbiorcy, a jednocześnie przekazujący wiedzę.
Odtwarzanie wydarzeń historycznych sprzed kilkuset, a nawet kilku tysięcy lat nie jest łatwe. Rekonstruktorzy sięgają do źródeł i starają się przede wszystkim dotrzeć do widza. Żywe lekcje historii budzą ciekawość, ale pozwalają też na rozmowę i własnoręczne dotknięcie historycznych eksponatów.
Jak mogły wyglądać poszczególne czynności, życie codzienne, jak również i specjalistyczne, można tak rzec, działania związane z obróbką krzemienia, poroża, kości, nawet bursztynu. No to są elementy, które się już przewijały przez nasze wcześniejsze spotkania i do tych wracamy. W tej chwili może w formie takiej najbardziej okazałej, bo chyba tej liczby rekonstruktorów, jak w trakcie obecnych krzemionkowskich spotkań z epoką kamienia, do tej pory nie udało nam się zgromadzić.
W żywej lekcji historii z okazji jubileuszu stulecia odkrycia Krzemionek publiczność będzie miała okazję udziału w najbliższy weekend, a także w sierpniu, kiedy to odbędzie się Ostrowiecki Festiwal Kultury Prehistorycznej i Antycznej. W piątek w ramach obchodów stulecia odkrycia Krzemionek przewodnicy będą oprowadzali turystów po rezerwacie. Obowiązują wcześniejsze zapisy, podobnie jak na zwiedzanie kopalń, a w sobotę i niedzielę wehikuł czasu i wernisaż wystawy Megality. Czy w Ostrowcu powstanie kasyno? Jest taki pomysł, dyskutowali o nim radni miejscy, ale ich decyzja sprawy nie przesądza.
Trzy spółki zainteresowane są uruchomieniem w Ostrowcu Świętokrzyskim kasyna. Miałoby ono powstać w Pałacu Tarnowskich przy ulicy Kuźnia. Wnioski trafiły pod obrady Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego w dniu 19 lipca, podobnie jak oświadczenie właścicielki Pałacu Tarnowskich, która nie wyraża zgody na objęcie uchwałami należącego do niej budynku.
Wnioskodawcy przedmiotowych uchwał nie posiadają ważnego tytułu prawnego do stanowiącej moją własność nieruchomości ani jej części. Po drugie, umowa najmu nieruchomości zawarta w dniu 1 maja 2020 roku pomiędzy mną jako właścicielem a panią Marzeną Osuchowską została rozwiązana w dniu 12 listopada 2021 roku. Oświadczenie o rozwiązaniu w załączeniu. W związku z tym pani Marzena Osuchowska nie jest uprawniona do zajmowania Korzystania czy też rozporządzania lub obciążania przedmiotowej nieruchomości, co oznacza, iż nie jest również uprawniona do zawierania z wnioskodawcami opisanych uchwał, umów najmu mających za przedmiot nieruchomość stanowiącą moją własność.
Podczas sesji głos zabrali również pełnomocnik firm ubiegających się o zgodę oraz prawnik Ireny Tarnowskiej. Po dyskusji radni wyrazili pozytywną opinię, choć jednomyślności nie było. Za utworzeniem kasyna zagłosowało 9 radnych. Przeciwko była jedna osoba, a 7 radnych wstrzymało się od głosu. Ustawa o grach hazardowych określa, że w danym województwie na 650 tysięcy mieszkańców może być tylko jedno kasyno. Taki lokal jest już w Kielcach, ale na początku przyszłego roku wygasa mu koncesja. Wyrażenie zgody przez ostrowieckich radnych nie jest jednoznaczne z tym, że kasyno powstanie. O udzieleniu koncesji ostatecznie zdecyduje Ministerstwo Finansów. Zgodnie z zapisami ustawy o grach hazardowych, na etapie składania wniosku do Rady Miasta nie ma wymogu, czy wnioskodawca powinien posiadać tytuł prawny do danego miejsca. Planowana lokalizacja kasyna musi być w odpowiedniej odległości od szkół, miejsc kultu religijnego. Brak zgody właściciela lokalu teoretycznie nie jest przeszkodą do podjęcia uchwały w sprawie opinii o lokalizacji kasyna.
Podczas wczorajszej nadzwyczajnej sesji radni zadecydowali o dotacji celowej dla powiatu ostrowieckiego na przebudowę fragmentu ulicy Żabiej. Znając trudną sytuację powiatu, gmina wspiera inwestycje drogowe. Przykładem może być ulica 11 listopada i Samsonowicza.
Tak wygląda obecnie teren w obrębie dojazdu do Huty Celsa w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ulice 11 listopada i Samsonowicza są przebudowywane.
W tej chwili możemy podziękować za cierpliwość i wyrozumiałość, bo w tym okresie, kiedy trwają prace inwestycyjne, to ten ruch na tym odcinku 11 listopada i Samsonowicza był wstrzymany.
Inwestycja ma być przyszłościowa, ma poprawić nie tylko dojazd do huty, ale również otworzyć tereny inwestycyjne. To wydaje się być priorytetem dla samorządu.
Nowe rondo to jest ciekawostka, bo tego ronda nie było, więc układ komunikacyjny w tym momencie się zmieni. Powstanie rondo i za tym rondem będzie można objechać też nową bazę MZK w kierunku Huty. Więc mogę powiedzieć, że zmienia się tam układ komunikacyjny, że ta część miasta zyskuje, bo drogi to krwiobieg gospodarczy i mam nadzieję, że za chwilę przy tych nowych terenach, które mamy wokół bazy MZK, pojawią się nowe przedsiębiorstwa i nowe instytucje.
Jak zapewnia wykonawca, tempo pracy jest dobre, nie ma żadnego przestoju, więc terminy powinny być dotrzymane. Rozpoczęcie remontu tego ważnego traktu komunikacyjnego było możliwe dzięki współpracy samorządu powiatowego z samorządem miejskim, który to partycypuje w kosztach.
Jak widzimy, roboty Na ulicy 11 listopada duży zakres wykonany. W tej chwili dwie warstwy masy asfaltowej zostały położone. Tak będzie przez pewien okres do czasu, aż wykończone zostaną wszystkie roboty dodatkowe wynikające z pasa drogowego, a więc roboty na chodnikach, ścieżce rowerowej, zjazdach i wówczas dopiero będzie możliwość ułożenia warstwy ścieralnej tej ostatniej.
Jeśli nic się nie wydarzy i tempo zostanie utrzymane, to ulice będą przejezdne mniej więcej w połowie listopada tego roku.
Dzisiaj każda inwestycja obarczona jest dużym ryzykiem. Rozmawialiśmy z panem starostą, jak będą się kształtować ceny i co się zadzieje za chwilę przy naszych nowych inwestycjach i niestety z niepokojem dochodzimy do wniosku, że w naszych budżetach będzie brakować coraz więcej pieniędzy, żeby dołożyć na te nowe inwestycje, bo wszechobecna drożyzna, która jest wokół nas, powoduje, że za każdą pracę, którą teraz chcemy zlecać, są coraz wyższe kwoty.
Według kosztorysu remont kosztuje blisko 30 milionów złotych. Dofinansowanie unijne to około 17 milionów złotych. Z uwagi na trudną sytuację powiatu ostrowieckiego gmina przekazała do samorządu powiatowego dotację celową w kwocie około 5,5 miliona złotych do tak zwanego wkładu własnego, co pozwoliło na realizację projektu. Powstanie nowoczesna infrastruktura drogowa, będą ścieżki rowerowe i zatoki autobusowe. Wszystko będzie dobrze oświetlone nowoczesnymi, energooszczędnymi lampami.
Tak bezpiecznie w Ostrowieckim Browarze Kultury jeszcze nie było. Jedna z sal po brzegi była wypełniona policjantami.
Miejscu. Stój. Zwrot.
Panie, panowie oficerowie.
Poczet sztandarowy wprowadzono i rozpoczęły się uroczyste obchody Święta Policji w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Panie inspektor, dowódca uroczystości nadkomisarz Kowalski melduje kadrę kierowniczą, policjantów, pracowników cywilnych do uroczystej zbiórki z okazji powiatowych obchodów Święta Policji.
Codzienna praca policjanta to przede wszystkim służba na rzecz społeczeństwa.
Każdego dnia policjanci wychodząc do pracy nie wiedzą tak naprawdę, o której godzinie wrócą, ponieważ czekają ich różne wyzwania w trakcie prowadzonej służby, dlatego też czasami ta służba niestety, ale przedłuża się.
Praca w policji wymaga wielu wyrzeczeń, często jest niebezpieczna i stresująca.
Każdy dzień jest inny i nie ma dwóch takich samych zadań do realizacji, dwóch takich samych interwencji, także zawsze trudno.
Dla kobiet również jest to bardzo ciężka kawałek chleba, ponieważ no niestety często w święta lub też inne uroczystości po prostu nie możemy uczestniczyć z racji tego, że musimy pełnić służbę akurat tego dnia.
Służba jest wymagająca,
Ponieważ czasami musimy ponadnormatywnie pracować, więc musimy być elastyczni, ale to jest dla nas przyjemność, bo to jest służba.
Misją policji jest pomaganie i dbanie o bezpieczeństwo obywateli.
Najładniejszego jest to, że możemy ludziom pomagać, tak? Że mamy satysfakcję z tego, co robimy. Najtrudniejsze jest to, że są przykre sytuacje co dnia, które czasami i nas przytłaczają.
W ostatnim czasie służby mundurowe, w tym policja, otrzymują środki przede wszystkim na doposażenie, które ma wpływ na poczucie społecznego bezpieczeństwa.
Na pewno spokoju, zrozumienia.
Dobrego społeczeństwa, zadowolenia z nas, nie wiem, i wiary w nasz system.
Policja jako formacja swoją działalność rozpoczęła 103 lata temu i właśnie od 1919 roku mundurowi corocznie obchodzą swoje święto. Zarówno w powiatach, jak i w województwach, a także na szczeblu ogólnopolskim.
W tej uroczystej chwili w imieniu komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach składam gorące podziękowania dla wszystkich policjantów i pracowników służb cywilnych tutejszej jednostki za codzienną służbę oraz pracę. Policjantom dziękuję za zaangażowanie i wszelkie działania podejmowane w zapobieganie i zwalczanie przestępczości na tym terenie oraz wszelkie działania, które służą bezpieczeństwu tego powiatu.
Każdego roku podczas obchodów Powiatowego Święta Policji wręczane są odznaczenia oraz awanse.
Cieszymy się z tego, że ludzie nas widzą, że nas szanują i że nas doceniają. To dla nich pracujemy.
W tym roku w powiecie ostrowieckim doceniono 109 funkcjonariuszy policji.
Pozostajemy jeszcze w browarze kultury, ale tym razem scenę zagospodarowali aktorzy z teatru Blaszany Bębenek. Asterix to postać kultowa znana na całym świecie. Sympatyczny Gal ma mnóstwo przygód i z każdej opresji potrafi wyjść obronną ręką. Wszystko dzięki magicznemu napojowi, który pozwala mu na dokonywanie niesamowitych rzeczy.
To niemożliwe! Przecież nie dość, że podniosłeś ten kamień, to jeszcze sobie nim żonglujesz, jak gdyby nigdy nic.
No nie jest zbyt ciężki, szczerze powiedziawszy.
Tym razem Asterix musiał uwolnić swojego przyjaciela Obelixa z rąk złych Rzymian.
Przecież ja mogę uwolnić cię już teraz.
No ale przecież mówiłeś, że czekasz na dwulicusa, Asterixie.
Historie o przygodach Asterixa i Obelixa zawsze kończą się happy endem. Nie inaczej zakończył się spektakl przygotowany przez teatr Blaszany Bębenek.
Bajka o Asterixie i Obelixie w formie teatrzyku dla dzieci, tak żeby i one mogły wziąć udział w spektaklu, bawić się razem z nami, no i poprzeżywać coś, co do tej pory mogą zobaczyć na ekranie telewizora, czy to pod postacią Kreskówki, czy pod postacią filmu, no czy pod postacią komiksu również.
Dzieciom, a przede wszystkim Vanessie i Antkowi, bliskie spotkanie z galijskimi bohaterami bardzo się podobało.
Najbardziej mi się podobało, jak robili magiczną miksturę. Mi się najbardziej podobało, jak Asterix uwolnił Obelixa z tych rzymskich lochów.
Dla aktorów teatru Blaszany Bębenek dzieci to najlepsza publiczność.
Łatwo zaspokoić ich, że tak powiem, gusta, ale też no, trzeba to robić z jajem, bo jak się będą nudzić, no to nie będą partycypować, a jak nie będą partycypować, to będą przeszkadzać, a jak będą przeszkadzać, to się wszystko nie uda.
Teatrzyki dla najmłodszych to stała pozycja w ofercie Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Przenieśliśmy z przyczyn, nazwijmy to technicznych, spektakl do środka, ale myślę, że frekwencja i dobra zabawa dzieci pokazała, że tutaj we wnętrzach browaru też się można bawić dobrze. Mamy jeszcze dwa przedstawienia teatralne zaplanowane na sierpień, również będzie jeden raz teatr krakowski i drugi Szczebin.
Spotkanie z Asterixem i Obelixem spełniło pokładane w nim nadzieje, bo z bajek, szczególnie tych mądrych, dzieci mogą wynieść wiele dobrego, a także miło spędzić czas. Przypominam, że harmonogram wydarzeń, które odbywają się w regionie, mogą Państwo śledzić na lokalnatelewizja.pl. Już jutro pod naszym patronatem w Kunowie zabrzmi muzyka w ramach festiwalu imienia Gustawa Kowalskiego. W sobotę na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury z muzykami jazzowymi wystąpi Malwina Masternak. A teraz już regionalna prognoza pogody.
Odpowiadając na potrzeby rynku pracy i trudnej sytuacji epidemiologicznej panującej na świecie, Medyczna Szkoła Policealna CEZ z nową siedzibą na osiedlu Słonecznym 14 prowadzi rekrutację na kierunki medyczne. Tu zdobędziesz wiedzę od wykwalifikowanej kadry w nowoczesnych pracowniach wyposażonych w profesjonalny sprzęt medyczny. Dbając o własny rozwój i przyszłość zawodową, warto w siebie zainwestować, decydując się na naukę w Medycznej Szkole Policealnej CEZ. Zapraszamy do złożenia dokumentów. Rekrutacja trwa.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego. Dostępność 5 dni w tygodniu. Konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoactive Rehabilitacja, ulica Polna 27 w Ostrowcu. Telefon 601 27 40 77.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy 15 stopni Celsjusza, wiatr 5 km na godzinę, ciśnienie 1021 hektopaskali. Jutro 32 stopnie Celsjusza, wiatr 7 km na godzinę, ciśnienie 1018 hektopaskali, biometr niekorzystny.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.